Cześć widzowie, dzisiaj jest 11 sierpnia. Będziemy sobie rozmierzać, ile potrzebujemy kabla ziemnego teraz na dociągnięcie do budynku gospodarczego. Tutaj mam około 7 metrów. Ja już to zrobiłem, ale wy jeszcze o tym nie wiecie, że tutaj jest 50 metrów bieżących kabla ziemnego 6 razy 6 mm kwadrat, który musimy dociągnąć tutaj wzdłuż budynku gospodarczego. Mamy wypuszczonego arota. Wpuścimy to sobie tu. Przeciągniemy sobie do tego miejsca i rozdzielnie zrobimy gdzieś tutaj. Nie patrzcie na te bloczki fundamentowe, już trochę obeszły z izolacji. Ale no niestety fundusze są pakowane w dom. Wodę mamy tu już dociągniętą do budynku gospodarczego. No i tak to wygląda. Chcę Wam coś powiedzieć i o coś zapytać. Tutaj mam taki malutki stawik wykopany. I jak byście proponowali mi zabezpieczyć te brzegi, żeby się to po prostu nie obsuwało? Bo już któryś raz podsypuję, a chciałbym to zrobić najlepiej tak, żeby wysiać tutaj jakieś rośliny, które gęsto by porosły, no ale sami widzicie, tutaj jest po prostu piach. Co tu można zasadzić, albo jak to można obłożyć? Czy jakąś geowłókninę, czy sam nie wiem co, żeby się to po prostu nie obrywało. Docelowo tutaj planuję zrobić taką folię. O, lis zrobił jamę. Planuję zrobić tutaj taką folię, żeby mi ta woda po prostu nie uciekała. A do pełna uzupełnimy tutaj ze szpilki. Proszę, zobaczcie. Jabłoneczka się przyjęła. Ta chyba nie za bardzo, ale dam jej czas. Tutaj też coś jest. Także sadźcie drzewka owocowe, bo to jest darmowe jedzenie. Pozdrawiam.